No hejka, witam Was w kolejnym dniu, w moim drugim już vlogu. Zabieram Was dzisiaj do Seattle. Mam ze sobą notatki i przewodnik. Pokażę Wam miejsca, które znajdują się na pierwszych stronach tego przewodnika. Są to miejsca najbardziej popularne i najczęściej odwiedzane przez turystów.
We watch the sun go down over the same old town, like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars, like so many times before. And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not perfect, but I need this night for the last time. Stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay, stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay. If you stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay.
Słuchajcie, przyjechałam do Kerry Park, gdzie znajduje się punkt widokowy na Seattle i na zatokę, nad którą leży Seattle, nad Puget Sound. Jest to bardzo popularne miejsce wśród turystów, zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem, kiedy widać światła miasta.
If you stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay. We were never meant to last, but all the fun times we had, I'll never forget. We will always share a bond, no matter what, 'cause you have a piece of my heart.
Kolejnym punktem na mapie jest również punkt widokowy, znajdujący się na wieży. Jest to Space Needle. Jest to budowla, która powstała w 1962 roku podczas targów i tak wyobrażano sobie wówczas budynki, w których będą mieszkali ludzie w XXI wieku. Zobaczcie. Tak wygląda wieża widokowa Space Needle.
która w ostatnich latach przeszła remont. Zaprojektowano tutaj pierwszą na świecie szklaną podłogę obrotową. Na górze znajdują się restauracje i punkt widokowy. Na górę zawozi winda, a tutaj właśnie jedzie, która wjeżdża w ciągu 40 paru sekund. Ale wybaczcie mi, nie wjadę tam dzisiaj na górę, dlatego że mam lęk wysokości i nie wyobrażam sobie stać tam na górze na szklanej podłodze. Wejdziemy teraz do środka, pokażę Wam sklep z pamiątkami. Obok tutaj znajduje się Muzeum Szkła i tutaj również można kupić wyroby przeróżne ze szkła. Przyjeżdżając do Space Needle należy przeznaczyć więcej czasu, ponieważ obok znajduje się Muzeum Szkła, Centrum Nauki, plac zabaw, jeżeli przyjeżdżacie z dziećmi, również muzeum dla dzieci.
Słuchajcie, wydaje mi się, że najciekawszym muzeum, które warto tutaj zobaczyć, które znajduje się w okolicy Space Needle, dlatego że tych muzeów już Wam pokazywałam, jest kilka, jest Muzeum EMP. Jest to Muzeum Popkultury. Zaraz Wam pokażę tutaj. Słuchajcie, muzeum to popkultury poświęcone jest filmom science fiction, takim jak Alien, Star Trek, Star Wars, Predator czy Terminator oraz historii muzyki, dlatego że Seattle jest uznawane za kolebkę muzyki grunge, która pojawił się w połowie lat 80. I z Seattle między innymi wywodzi się Nirvana, Pearl Jam oraz Jimi Hendrix, który urodził się tutaj i został tutaj pochowany. Natomiast wydaje mi się, że więcej informacji i wizyta w tym muzeum to jest temat na osobny film, który pewnie niedługo pojawi się na moim kanale. Zobaczcie, jaki przepiękny budynek. A na koniec, słuchajcie, można przejechać się kolejką jednotorową. Słuchajcie, jest to kolejka, która jedzie nad miastem.
Welcome to the Seattle Monorail. Please take a seat or hold on to a handrail.
Zobaczcie.
Thank you for riding the Seattle Monorail. All passengers are required to wear a mask while on the monorail platform and while holding on to handrails. To protect those around you, please make sure your mask properly covers both your nose and mouth while maintaining social distancing of at least 6 feet from other riders. Thank you so much for your cooperation and enjoy your trip.
Kolejka zatrzymuje się.
przy centrum handlowym.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. Something about how we dance in the moonlight. That look in
Słuchajcie, wracam do samochodu i jadę teraz na Pike Place Market. Jest to jeden z najstarszych w Stanach Zjednoczonych farmers marketów, które do dzisiaj funkcjonują. Jest chyba jednym z najbardziej popularnych miejsc odwiedzanych w Seattle.
moonlight, that look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. We come alive.
Słuchajcie, ze względu na popularność Pike Place Marketu musiałam zaparkować trochę dalej i będę musiała się przejść Waterfront Parkiem. Jest to miejsce, przy którym znajduje się wiele sklepików z pamiątkami, restauracji z seafoodem oraz miejsce odprawy promów na pobliskie wyspy, jak również terminal statków wycieczkowych pasażerskich. Pokażę Wam to wszystko po drodze. Chodźcie ze mną.
What's your weakness? What's your type? Somehow I wanna know all about you. Deep connection lights a spark. Like you already know me when we dance in the dark. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. Something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive.
Zobaczcie, jedną z atrakcji turystycznych tutaj na wybrzeżu jest krótki rejs, chyba 45-minutowy, po wybrzeżu Seattle wraz z przewodnikiem. Bardzo fajna, przyjemna wycieczka, natomiast należy się ciepło ubrać, dlatego że wieje. Zobaczcie.
Zobaczcie, tam jest Seattle Great Hall z piękną panoramą na Seattle. Crab Pot. Zobaczcie, jest to nieoficjalna maskotka Pike Place Marketu. Jest ona oblana z brązu i waży, tutaj chyba będzie nawet napisane, chyba około 250 kg.
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, it feels so nice. We time, you, I know how to make me feel right. I can't help how. Got this sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Give ya sweet concussion. Oh, you miss my touching, you do. Show me something.
Słuchajcie, obok Pike Place Marketu mieszczą się również inne małe sklepiki, na przykład pierożki Ale również znajduje się tutaj Starbucks. Ja wiem, że to jest nic dziwnego, że jest to Starbucks, dlatego że jest ich naprawdę bardzo dużo na świecie. Natomiast jest to pierwszy Starbucks na świecie, który tutaj powstał w 1977 roku. W 1971 ten sam Starbucks był chyba dwie przecznice dalej, natomiast tutaj w 1977 roku został przeniesiony. Zobaczcie, nie różni on się niczym, za wyjątkiem dwóch rzeczy. Tego, że zawsze są kolejki na zewnątrz. Zobaczcie jakie. Jak również tym, że jest tutaj to pierwsze oryginalne logo. Zaraz Wam pokażę z bliska. To jest pierwsze logo Starbucksa. Słuchajcie, znajdujemy się na Gum Wall. Jest to jedna z, wydaje mi się, z bardzo przedziwnych atrakcji Seattle. Jak sama nazwa wskazuje, zobaczcie, jest to ulica, na ścianach której przyklejane są przerzuty gumy. Jest to tradycja, która została zapoczątkowana w 1993 roku, natomiast w 2000 została uznana jako atrakcja turystyczna. Oczywiście wielokrotnie ściany te były myte, dlatego że cegła, która znajduje się pod tymi gumami, ulegała erozji, ulega cały czas erozji. Podczas takiego jednego czyszczenia potrafią ściągnąć około 1 tony gum ze ścian.
So, but I did still get to do some like shorter hikes. But Jesse went up to Katahdin.
Inni mają tradycję przyklejania zdjęć, wrzucania monet do fontanny, zapinania kłódek na mostach, a w Seattle jest tradycja przyklejania do ścian, przepraszam, gum. Słuchajcie, na tym chciałam zakończyć dzisiejszy film. Mam nadzieję, że choć trochę po części udało mi się pokazać Wam Seattle. Ja wiem, że jest jeszcze wiele innych interesujących rzeczy, które można tutaj robić. Natomiast są to, wydaje mi się, że główne atrakcje turystyczne w tym miejscu. I jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuki w górę. Jak również pamiętajcie o subskrypcjach, żeby mieć powiadomienia, kiedy będzie kolejny film. Dziękuję Wam bardzo. Słuchajcie, wracając do domu i stojąc w korku, przypomniało mi się, że tu niedaleko znajduje się Mam nadzieję, że mnie słychać. Fabryka Boeinga. Jest to główna siedziba i tuż obok znajduje się również Muzeum Lotnictwa.
Watch the sun go down over the same old town, like so many times before. We look at the same old stars, battle the same old wars, like so many times before. And I know that we're not perfect, but I'm gonna miss all that we had. Yeah, I know that we're not.